Hejka, witamy Was w kolejnym odcinku. Nie wiem, który to już, bo przestałam liczyć. Szósty.
Ja też. <laughs>
I dzisiaj będzie taki typowy odcinek z ploteczkami. Dram w internecie teraz jest mało, więc porozmawiamy sobie o jakichś takich naszych tematach.
Dokładnie.
Dobra.
I co, może zaczniemy? Ja jestem ciekawa, jakiego miałyście w dzieciństwie crusha, taki celebrity crush wasz z dzieciństwa.
Myślę, że to nie przystało na jednym tylko crushu, tylko mi się wydaje, że to mogło być nawet całe Disney Channel. <laughs>
No, tak.
Tak, to prawda.
Mi się wydaje, że u mnie głównie z animacji oraz byłam naprawdę wielką czytelniczką Bravo, więc wszystkie takie, wiecie, gwiazdy popu i tak dalej, popularne, więc oczywiście One Direction, mój ulubiony to był Niall. Nie, przepraszam, Niall był później. Najpierw był Louis, Justin Bieber. Ogólnie byłam ogromną fanką Justina Biebera i Seleny Gomez, więc nie byłam zazdrosną o nią. Byłam fanką ich związku i miałam plakat nad łóżkiem Justina Biebera i Seleny Gomez obok.
O.
Ale ja tak samo, ja właśnie byłam ich bardzo dużą fanką. Ale mówiłaś, że masz gazetki Bravo, a miałaś, a masz je do dzisiaj?
Nie wiem, czy te takie papierowe, możliwe, że one są już na makulaturę oddane, ale były takie edycje Bravo, a na pewno jedna, że były Bravo takie naklejkowe, że tam były wszystkie strony były w naklejkach.
To ja chyba nie pamiętam.
I
I co, i była na przykład naklejka Justina Biebera?
tak, jakieś takie
Ja nie miałam takich.
przypołowe cytaty, coś tam, albo jakieś takie, wiecie, emotki były, naklejki takich emotek i w ogóle. Czy logo jakiegoś zespołu, czy coś, no to ja mam do tej pory chyba mam cztery te gazetki z tymi naklejkami, one są, bo nie wiadomo, kiedy się przyda. Naklejka z, nie wiem, z Katy Perry, tak? No więc
To się przyda, ja bym trzymała po prostu do końca te naklejki. Ale jak wspomniałaś właśnie o One Direction, to mi przyszło na myśl Bars and Melody. Wiecie, kto to był?
tak.
O, tak.
To oni nie byli chyba braćmi, to byli koledzy, prawda? I oni zaczynali jakoś tam od Mam Talent i później oni jeździli na trasy z Youngstars.
Tak. Tak.
O kurde.
Wiecie, co to Youngstars?
Ale wiem, kto to, wiem, co to.
To są ci, co się wybili przez Musical.ly, tak?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Oni mieli takiego swojego tam menadżera, Remo Łupicki, on jest chyba teraz jakimś tam DJ-em, nie wiem.
Okej.
Sylwia Lipka, wiesz, te grono.
Aha, okej. Ja myślałam, że to Bars and Melody to było zagraniczne.
Tak, Sylwia Lipka. Bo to było zagraniczne, ale oni jakby też jeździli z tymi z grupy Youngstars i tam był Artur Sikorski, ja byłam po prostu fanką, to był mój idol.
Okej.
Jeździłam na jego koncerty, byłam na obozie z nimi, także
Nie, to ja kompletnie nie byłam w tym. Wiedziałam, kto to jest, co to, ale nie byłam w ogóle fanką. Miałam takie,
Są, bo są.
no.
Niech istnieją.
Nie wiem, moimi takimi głównymi crushami, kojarzycie, jak były na Disney Channel te takie programy typu Violetta <laughs> czy Soy Luna, to było już później i to już był trochę przypał oglądać Soy Lunę, ale ja dalej to oglądałam.
Tak.
I moim crushem, w sensie z Violetty, to się zmieniało, bo raz był Leon, a raz był Diego.
Diego. Ej, a był jeszcze Tomas, prawda?
Tak, ja byłam tam.
Tam.
Był Tomas i
I Tomas był nie.
Nie, Tomasa nie lubimy, nie lubimy
Tomas,
Nie, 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 nie.
Tomasa.
ale Diego to jest dość, dużo osób może mnie zjechać za to, <laughs> ale ja lubiłam Diego i tak samo w tym drugim serialu Soy Luna ja byłam fanką Mateo. <laughs>
Ja Soy Luny właśnie nie oglądałam, ale z Violetty, no to oczywiście Leon w moim sercu był zawsze.
Też nie. Nie, to u mnie też Leon, nie przypadałam za Diego, bo rozwalał związek Leona i Violetty, więc ja Diego nie lubiłam.
Tak, tak.
A to nie dla mnie, to był taki, wiecie, czarny charakter <laughs> i jakby, no nie wiem, ja go lubiłam mimo wszystko, bo robił właśnie te intrygi wszystkie i nie wiem, no ja lubiłam ich właśnie. <laughs>
A jak mówisz właśnie, że czarny charakter, to a oglądałyście Zmierzch, jak byliście młodsze?
O
A
Oczywiście
Jezu.
to byliście Team
<laughs>
ogólnie
Edward, czy ten drugi?
Ten drugi.
Edward.
Ja też byłam Edward.
Ja ten drugi,
No.
Edward.
ten Jacob, ale zależy w której części, bo na początku chyba właśnie Jacob, a dopiero później w tych ostatnich częściach to był Edward.
Mi się to ogólnie zmieniło, że jak byłam starsza i robiłam sobie rewatch z siostrą tego, no to oczywiście już później był Jacob, ale jak byłam młodsza, no to był tylko Edward.
Nie, tylko Edward.
Tylko Edward.
Tylko Edward. U mnie od zawsze tylko Edward. Jacoba polubiłam troszeczkę bardziej z wiekiem, ale nadal nie, Jacob. Nadal nie Jacob, Edward. Ale ja w ogóle muszę się przyznać, że ja <laughs> spytałaś, czy oglądałyśmy, jak byłyśmy małe, ja oglądałam w przedszkolu Zmierzch.
O ja.
Moja mama była tak wielką fanką, że ja oglądałam w przedszkolu, będąc.
I ja bym się bała w przedszkolu to oglądać. Ja wiem, że to nie jest straszne, ale
Nie, się bawiłam lalkami, miałam taką rudą lalkę, to bawiłam się, że to jest Wiktoria. Miałam, wiecie, jak jest te intro z pierwszej części i była taka sarenka, ja miałam sarenkę taką, ja robiłam intro.
tak. Czyli twoja mama cię tak naprawdę zaraziła miłością do Zmierzchu.
Tak.
Nie wiem, u mnie tych Celebrity Crush to dopiero przybyło, jak byłam już jakby trochę starsza i bardziej na przykład takich Netflixowych bym tak to określiła, że na przykład kojarzycie, jak było, o matko, jak to się nazywało? To z tą Larą, no to, nie, do wszystkich chłopców, których kochałam i tam był ten Peter Kavinsky, no to był mój crush.
Do wszystkich chłopców, których kochałam. Tak. Tak, ale to już później, nie? Tak.
Tak, to już później właśnie, nie wiem, jak oglądałam te Disney Channel, czy właśnie, chociaż Bravo mnie trochę ominęło, ale nawet, wiecie, no tamte czasy, to jakoś, nie wiem, jakoś nie miałam tych crushy tak wiele.
Ja jeszcze z High School Musical zawsze sobie mówiłam, że ja w przyszłości to ja będę w takim związku, jak był Troy i Gabriella. <laughs> Także to też lubiłam oglądać i I co jeszcze? I z powodzenia, nie, z powodzenia Charlie tam chyba nie było nikogo.
Mhm.
Chociaż ta Teddy miała kiedyś takiego chłopaka, który, ale nie pamiętam też jego imienia, więc...
A
Ale on się źle zachował, pamiętam. Już nie pamiętam, o co chodziło, ale on
Tak.
tak,
się źle zachował.
A tam było dziwne, no.
ale w ogóle tam pokazywali trochę takie toksyczne związki, że oni byli najpierw razem, później się rozstawali, później była jakaś drama, później znowu byli razem i jakby w sumie dla dzieci to nie jest dobry przykład związków, ale
Tak. No, taką sieczkę z mózgu robią.
Tak.
no, szczególnie Violetta. Tam to w ogóle.
No.
No.
<laughs>
Tak, ta przebieranka, te czerwone włosy.
Tak, nie wiem, jakieś 3-4 sezony po 80 odcinków każdy i co chwilę są razem, nie są.
Boże.
Tak.
<laughs>
Wiecie, jak ja oglądałam Violettę, to ja myślałam, że jak pójdę do liceum, to wszyscy będą na korytarzu śpiewać i tańczyć, nie? Okazało się, że tak jednak nie jest.
No.
Także no.
Nie, a z bajek macie jakieś takie? Bo ja na pewno Flynn z Zaplątanych.
Film Zaplątanych.
Lis ze Zwierzogrodu.
<laughs> Lis ze Zwierzogrodu. Ja też lubiłam Lisa ze Zwierzogrodu.
No.
Bo jest taki playful, taki fajny.
No. Fajny. A ja chyba nie mam z bajek, tak.
Nie, to ja mam. Ja prawie, wiecie, w każdej bajce bym znalazła. Mulan. Akurat nie w tych, na pewno nie w Królewnie Śnieżce, nie w Arielce, ale w tych takich, właśnie w Mulan, w Zaplątanych, w czym jeszcze? W Krainie Lodu.
O, w Krainie Lodu też, no.
<laughs> Okej, no, dobra.
Ale...
Ale który?
No ten, co z Aną tam.
Tak, ten co za mną.
Tak, ale blondyn.
Blondyn.
Tak, Blondie, no
Blondyn.
Dobrze, dobrze, dobrze.
oczywiście. Oczywiście nie ten, bo tam był jeszcze ten rudy, ten wredny.
Tak, ten na
Tak, on nie był fajny.
Nie, dobra.
początku tylko był fajny. Ja się czułam, jakby mi złamali serce, naprawdę.
No.
Jak ja oglądałam to pierwszy raz. Mówię, dlaczego? On był taki dobry.
A macie jakichś obecnych celebrity crush? Bo ja mogę się przyznać do jednego. I jest to <laughs> piłkarz Barcelony.
Dawaj.
Niestety, tak jak kojarzycie, jest teraz ten trend, że tam propaganda, którą tam wspieram albo nie wspieram, w sensie, która ma na mnie wpływ, która nie ma na mnie wpływu, to na mnie wywarł wpływ właśnie Toma Forda z TikToka.
Mhm.
Boże, tak, to, nie, Boże, nie, co ja gadam? Nie Tom Ford, <laughs> tylko Hector Ford. Mi się nawet
Tom Ford.
O, jest za wczesna godzina. Ale nie, właśnie Hector Ford, piłkarz Barcelony i TikToki z nim. To jakby skradło moje serce. <laughs>
To ja mam wrażenie, że mam ich tak dużo, że już po prostu oni nie mają aż tak dużego <laughs> znaczenia.
Znaczy trudno wymienić, nie?
Ja nie mam jednego, na pewno nie.
Bo jak się ogląda na przykład jakiś film, to też sobie znajdujecie faworyta i później sobie myślicie, o, fajny.
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Więc ja
Ale tak...
Tak.
Bardziej pamiętam właśnie tych z dzieciństwa, bo teraz to już można się <laughs> pogubić
Tak.
No.
trochę.
A powiedzcie mi, czy tylko ja tak mam, czy wy też tak macie, że jak na przykład oglądacie jakiś film romantyczny, czy ogólnie jakiś film, to sobie wybieracie właśnie trochę te filmy po tych aktorów, którzy wam się podobają. Czyli na przykład jak jest jakaś komedia, to łatwiej wam będzie oglądać jakiś film, gdzie już na wstępie widzicie, że ten a jakby główny aktor i główna aktorka mają to connection i wam się podobają po prostu razem wizualnie, a dopiero później jakby oglądacie. Czy jakby właśnie wybieracie pod kątem postaci?
Nie, mi się wydaje, że nie zwracam aż tak na to uwagi, ale faktycznie jeśli na przykład włączę sobie jakąś taką komedię romantyczną i widzę, że aktorzy mi nie pasują, to jestem w stanie wyłączyć, że widzę, że nie ma jakiegoś tam zgrania pomiędzy nimi. To tak, ale...
Tak, i mam wrażenie, że łatwiej się ogląda trochę słabszą komedię, gdzie aktorzy do siebie jakoś tak pasują i nam to gra, niż taką komedię, która może być trochę lepsza, powiedzmy pod kwestią, nie wiem, scenariusza, ale tam aktorzy tak średnio nam pasują, aczkolwiek mi się chyba rzadko zdarza, bo jak w sumie jak scenariusz jest fajny, to jakoś tam to będzie widać.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że tak, że...
Mi tutaj na myśl przyszło, nie, no to nie komedia romantyczna, ale It Ends With Us oglądałyście?
Mhm.
Według mnie tam ci główni bohaterowie, ja wiem, że oni później mieli jeszcze spinę i ja już to oglądałam po tej spinie, więc źle mi się to oglądało.
No, ja czytałam książkę najpierw, później też oglądałam film i no, średnio mi się podobał.
Ja też.
Średnio mi się podobał. Nie tak sobie też wyobrażałam, tak jak większość czytelników, tak.
Aktorzy w ogóle byli dobrani źle, prawda?
Tak jak większość czytelników, inaczej sobie wyobrażaliśmy aktorów. Ja też już oglądałam, bo w sumie u nas premiera była później, a przy premierze w Stanach mi się wydaje, że już była spina, więc ja też chyba oglądałam po tej spinie.
Mhm.
Jeszcze nie po tej największej chyba, ale po tych spinach, które były między aktorami, no to no niezbyt mi się podobało.
Brak chemii, no, było czuć.
Tak.
A teraz do kin wszedł w ogóle, weszło Lilo i Stitch.
Mhm.
Ja byłam fanką na przykład w dzieciństwie. Ta pierwsza część, bo chyba są dwie, prawda? Nie trzy, tylko dwie są części Lilo i Stitch na pewno.
Tak mi się wydaje. Mhm.
I ta druga mi się nie podobała nigdy za bardzo, ale tą pierwszą ja mogłam oglądać na okrągło i nawet miałam tą taką piżamkę całą w Stitcha i teraz jestem ciekawa w sumie, jak wyszło. Czytałam pozytywne opinie, ale widziałam też negatywne.
To kurczę, ja jakoś aż tak specjalnie się nie zagłębiałam w ten temat, ale teraz w sumie coraz więcej powstaje tych takich form live action, tych filmów, ale nie wiem, mi się wydaje, że o ile jeszcze Lilo i Stitch może być fajne, bo w sumie, bo to ten Stitch i tak będzie jakby taki <laughs> animowany poniekąd.
Mhm.
A co sądzicie o tych innych filmach, które powstały już?
Ja wiem, że ostatnio był film Bambi o tej sarence i wydaje mi się, że to miało bardzo dużo negatywnych opinii i też nie wszystkie bajki powinni tak przenosić i robić właśnie w takiej formie, wiecie.
No i jakby po co?
Tak, ale na przykład Król Lew, no wiadomo, że Król Lew, no to tam wszystko było komputerowo, ale bardzo mi się podobała ta.
O. Tak, to było super akurat.
No i to też były, wydaje mi się, że jedna z pierwszych live action i Księga Dżungli na pewno.
Mhm.
Też nie wiem, czy oglądaliście, ale chyba są nawet dwie live action Księgi Dżungli.
Właśnie nie oglądałam.
I Księga Dżungli totalnie mi się podoba i jedna, i druga, bo wydaje mi się, że jedna była gdzieś tam jeszcze leciała, jedna jest Netflixa bodajże, ale nie jestem pewna. Albo była na Netflixie po prostu. Mi się bardzo podobają te takie właśnie ze zwierzakami, ale reszta, no mam takie.
Ja Piękną i Bestię bardzo lubiłam. Podobało mi się, jak zrobili.
O, no dla mnie było okej, ale ja jestem też jestem fanką bajek, po prostu animacji ja lubię oglądać.
Mhm.
Ale właśnie to Piękno i Bestia to też tam był jakby dobrze oddany sens tego filmu i też te postaci wyglądały tak jak w oryginale, ale teraz powstaje na przykład dużo filmów, albo powstały, na przykład była Mała Syrenka, chyba, nie, Kopciuszek akurat był dobrze odwzorowany, ale jeszcze Śnieżka, to nie wiem, czy to już powstało, czy nie.
Mhm. Tak, Kopciuszek tak. A, faktycznie.
I
Śnieżka już miała chyba
Już miała
miała
premierę i też
premierę.
być. I co sądzicie o tym, że oni jednak wybierają tych aktorów niezgodnych z oryginałem, który jest w animacjach?
było bardzo, bardzo zły odbiór. Mi się to nie podoba, bo to, no, to też ma trafić do takiej grupy odbiorców, którzy jak my byłyśmy małe, no to oglądałyśmy te bajki, prawda, i chcemy, żeby to odwzorowanie było takie no, jak najbliższe temu, co kiedyś widziałyśmy.
I ja trochę też nie rozumiem, dlaczego tak rzeczywiście. Nie umiem tego wytłumaczyć. Chętnie bym o tym poczytała, jakby zagłębiła się od strony takiej pedagogicznej, psychologicznej, nie wiem, mózgu dziecka i w ogóle, ale nie wiem, wydaje mi się, że animacje były przystępniejsze dla dzieci i nie wiem, dlaczego teraz wszystkie te bajki muszą być, jakby robią te live action i jakby powielają to, co było.
Mhm.
Dlaczego nie można dziecku puścić tego starego, znaczy no nie w kinach, no ale tych starszych części, jakby bajek, a pójść na coś nowego z dzieckiem, jeśli już, i może nie live action. A to jednak te live action mają taki target, że wiecie, i trochę dorośli, którzy się na tym wychowali, i młode dzieci jednak też, więc nie wiem.
Właśnie dla mnie, kurczę, jak już chcę iść na live action jakiejś bajki, którą lubiłam w dzieciństwie, to chcę, żeby była godnym odwzorowaniem, co nie?
Tak.
I jak idę i po prostu te postaci wyglądają totalnie inaczej i sobie zmieniają czasami jakieś wątki czy coś, to mi się to już nie podoba.
No ale z drugiej strony po co? Po co to samo, tylko z aktorami?
No właśnie.
W sensie ja nie rozumiem, w sensie rozumiem, że technika poszła do przodu i w ogóle i że no, te starsze animacje, wiadomo, nie mają takiej jakości jak powiedzmy te nowsze, ale no, moim zdaniem to jest właśnie klimat. Teraz będziemy robić, nie wiem, wszystko co stare będziemy zmieniać na nowsze, żeby była lepsza jakość. No, ja ogólnie nie rozumiem.
Oprócz Króla Lwa to chyba nie byłam jeszcze na żadnym live action w kinie. Wiem, że oglądałam Mulan i mi się nie podobała, ale to w domu. I nie jestem fanką, aczkolwiek jak będzie, jak wytresować smoka, to pójdę,
O, ja też.
<laughs> O ja, a to akurat będzie
bo kocham tą bajkę.
A to już niedługo będzie, nie?
super.
Jak wytresować smoka.
Mhm, tak.
To chociaż w sumie ja jestem hejterką live action, ale jeszcze sobie przypomniałam, że jeden film mi się naprawdę podobał i to był Aladdin.
Ja nie oglądałam.
I to na tym byłam w kinie i chyba jeszcze później to oglądałam. I to akurat było też dobrze odwzorowane, bo też jakby ten sam klimat, kultura, wszystko jakby było perfekcyjne, ale właśnie mi się wydaje w ogóle, że oni po prostu już nie mają co nagrywać <laughs> i mają pewnie licencję na te filmy, bo podejrzewam, że to jakby wszystko Disneya, więc oni mają licencję i oni sobie po prostu to odświeżają, żeby cały czas sprzedawać. <laughs> Kasa.
Kasa.
Pieniądze, tak.
Bo nie wiem w sumie dlaczego. Bo nie sądzę, że oni tak dbają o fanów starych animacji.
No tak, i ludzie raczej tak się buntują przeciwko tym live action.
Tak.
Raczej mało widzę a właściwie w ogóle nie widziałam komentarza, który mówi tak, live action jest super.
No.
Ewentualnie komentarz co do konkretnej live action, ale nie widziałam jeszcze żadnego komentarza, który by chwalił live action jako zjawisko, że tak powiem.
Mhm.
No. Bo kurczę, więcej przy tym jest kontrowersji niż w ogóle jakiejś ekscytacji.
Tak.
Tak. No.
Zawsze, za każdym razem, jak coś ogłaszają, że ma wyjść właśnie live action, to nie ma pozytywnego odbioru. Ale teraz jeszcze to już nie live action, ale była Vaiana 2, prawda? W tym roku, czy nie było?
Było.
Była.
Wy oglądałyście?
Nie.
Nie.
Ja też nie. I teraz tak sobie pomyślałam, że pierwsza część była bardzo fajna.
No. Ja tak <laughs> szczerze, te nowsze bajki to już takie trochę tak oglądam, ale już tylko oglądam je raz i już nie pamiętam.
Mhm.
Była okej.
Ja lubiłam piosenki bardzo z Vaiany.
Miałam, no ja do jednej piosenki miałam układ na tańcach, jak byłam młodsza, ale nie czuję tego.
Czyli po prostu te nowsze bajki, nie?
No.
Ale jak zrobili drugą część, to było chyba w głowie się nie mieści, prawda? O tych emocjach, czy nie?
Ja jeszcze nie oglądałam.
No.
Według...
Też nie oglądam, ale widziałam urywki i to chyba akurat było dobrze zrobione.
Podobno
Dobrze zrobione.
Tak.
super jest.
Bo kurczę, czasami te drugie części są jakby takie zbędne i w ogóle są gorsze.
To też było robione z tą myślą, że osoby, które oglądały to tam, jak było pierwsza część, no to, że teraz będą właśnie dorosłe, nie?
Mhm.
I będą
No.
No.
miały inne spojrzenie na to.
Kurczę, trzeba nadrobić.
Trzeba, bardzo polecam.
No.
Nie będę spoilerować.
Tak.
Tak.
A oprócz samych właśnie takich Disneyowych bajek, to ja jeszcze wam powiem, że ja byłam fanką filmów wszystkich Barbie. Tam do któregoś momentu. To mi się wydaje, że to jest tak iconic. <laughs>
Tak.
Tak, no.
Tak, ja oglądałam cały czas, ja nawet na balu w przedszkolu byłam Barbie muszkieterką.
O, mi się Barbie kojarzy z tym, że zawsze jak byłam chora i zostawałam w domu, nie szłam do szkoły, to mama mi włączała Barbie.
O.
I tak mi się... Ale też lubiłam wszystkie części Barbie i święta, wyjazd na święta, te takie.
Były te baletnice Barbie 12 Księżniczek.
Tak.
Tak.
To jest chyba moja ulubiona część.
Kurczę, z ulubionych to ja mogę wymienić albo tą taką syrenkową, albo pokaz mody, gdzie ona była w tym Paryżu, albo diamentowy pał.
Tak, pokaz mody był super.
Diamentowy Pałac.
Jak były dwie.
No.
Diamentowy Pałac u mnie idę Barbie Trzy Muszkieterki. To tak, ale w sumie Barbie, ta magia Pegaza czy coś tam też było super. Nie, ja prawie wszystkie lubiłam.
No.
Wszystkie Barbie były
I
No.
super.
jeszcze Celina? Nie. Taka, że ona była taką wróżką, miała tego
Calineczka.
Calineczka!
Calineczka i miała tego, <laughs> nie wiem, Bibli, blabli, nie wiem, ten tego niebieskiego, co tak latał.
<laughs> Celina?
Jak on się nazywał?
Bubble.
Bubble. O właśnie.
To nie była Calineczka.
To nie było w Calineczce.
Mariposa? Nie, to nie było to Mariposa. Ja nie wiem, które to było.
Tak, to było coś z syrenkami chyba.
To było z syrenkami?
No.
To było z tymi skrzydła, te latające.
Nie, to nie było z rękami. One miały skrzydła jakby Bubble.
To ja chyba nie wiem, o czym mówimy.
Gdzie był ten taki niebieski, taki, co tak
Co miał takie różowe kropki.
Wyobrażam sobie tego niebieskiego, ale taki był słodki,
Taki puszysty.
puszysty.
nie? Taki mały.
No, no to taki mnie wkurzał trochę.
No. A ja nie wiem, jaka to była część, ale była super.
<laughs>
<laughs> To też była chyba ta jedna ze starszych. Tak mi się wydaje.
No to nie była najnowsza, ale nie była starsza moim zdaniem, bo to nie były ta era, gdzie ta magia Pegaza czy Diamentowy Pałac, tylko to trochę później już.
Nie mam pojęcia. Mhm.
To było coś mniej więcej jak ta moda, co ona pojechała do tej ciotki, do tego domu mody.
No tak.
Oj, no to było fajne.
Nie wiem, jak to się nazywało, ale to było fajne, te pieski były.
A mam w głowie piosenkę z tej.
Pokaz mody.
A ja mam w głowie te
Zmieniam kolor, zmieniam styl. Była tam jakaś taka piosenka.
Była, a ja mam w głowie te pieski, które tańczyły.
Tak.
No, szły w pokazie mody i tańczyły te pieski.
Ej, chyba sobie dzisiaj włączę Barbie.
No.
Ciekawe, gdzie można obejrzeć Barbie.
Właśnie ostatnio mi wyskoczyły TikToki, gdzie jakby pokazują, że jakby my to oglądaliśmy właśnie jako za dzieciaka i to było takie wow wszystko, a teraz to jest <laughs> mega cringe'owe. Gdzie właśnie, no czajcie, że oglądacie film i nagle psy stają i one se tańczą po prostu na dwóch łapach.
No tak było właśnie.
Tak było właśnie w Barbie ten pokaz mody.
No, no było.
No tak było.
I wiecie, jako dzieciaki to było dla nas mega super, a teraz byśmy na to tak popatrzyły drugi raz i byłoby...
A ja bym z taką nostalgią popatrzyła na to, że fajnie.
Ja bym popatrzyła też z nostalgią. Ja bym miała takie, okej, tylko wiecie, ja nie wiem, czy też tak macie. O właśnie, zaraz przyjdziemy na przyzwyczajenia, ale nie wiem, czy też tak macie, ale ja jestem bardziej skłonna oglądać bajki, bo może ja je lubię, to wolę je oglądać z kimś, z moim bratem albo z jakimś młodszym dzieckiem. Nie wiem, co się wytwarza w moim mózgu, ale ja wtedy dużo bardziej i chętniej je oglądam, niż jakbym rzeczywiście miała sama oglądać.
Bo wtedy jest coś takiego, że na przykład włączasz swoją ulubioną bajkę komuś i jakby cieszysz się, że może zobaczyć też tą bajkę i ja też z kuzynem na przykład bardzo lubiłam oglądać i pokazywać mu nasze bajki.
Tak. No, ja na przykład chętnie bym zrobiła rewatch H2O, ale ja wiem, że ja nie obejrzę tego, nie dotrwam, ja bym musiała z kimś zacząć oglądać i może wtedy bym obejrzała kolejne odcinki.
Ojej, tak. Wiecie co, ja też mam takie poczucie, że kurczę, jak odpalę sobie sama teraz H2O, to będę traciła czas, ale jak będę komuś pokazywała...
No, tak.
Nie no, na H2O to się nigdy nie traci czasu. <laughs>
Tak.
Tak. No a słuchajcie, co do jakichś takich dziwnych Przyzwyczajeń, które mamy, bo to chciałyśmy dzisiaj poruszyć, i jakichś takich dziwnych zachowań, które są takie głównie nasze i myślimy, że nikt inny ich nie robi albo bardzo mało osób, to co macie?
No właśnie ja tak sobie myślałam nad tym tematem i tak z głowy jest mi ciężko coś wymyśleć. No właśnie z tymi filmami, jak wcześniej wspominałam, że wybieram sobie film ze względu na postaci, a tak to nie wiem, mam nadzieję, że mnie zainspirujecie do czegoś albo mi przypomnicie coś. <laughs>
Ja na przykład myślałam sobie o tym, że jak wychodzę z domu i na przykład prasuję coś przed wyjściem, albo prostuję włosy, używam suszarki, ja muszę zrobić zdjęcie, że ja odłączyłam to od gniazdka i nie wiem, czy to jest, mi się wydaje, że dużo osób też tak ma, że wychodzi z domu i myśli sobie, <laughs> tak, i myśli sobie, nie wyłączyłam, nie odłączyłam, spali mi się chata i ja muszę zrobić zdjęcie i wtedy wejść w to zdjęcie i mam pewność, że okej, faktycznie.
Napiszcie w komentarzach. <laughs> To ja tak nie mam.
Ale to jest tak dlatego, że raz zostawiłam prostownicę u mnie tam jeszcze w domu rodzinnym i wróciłam do domu i tak czuję takie ciepło od biurka i się okazało, że prostownica była podłączona
Ja też tak nie mam.
No, też mi się zdarzyło.
przez 8 godzin.
Też mi się zdarzyło.
Moja mama o tym nie wie.
Ale ona się po prostu wyłączyła, nawet się nie zepsuła. Ona po prostu się rozgrzała, była za gorąca, wyłączyła się sama.
Ja się nie wyłączyła.
A teraz właśnie jechałam na uczelnię i sobie przypomniałam, że ej, ja chyba nie wyłączyłam właśnie prostownicy i dajesz w drugą stronę.
Tak? I wróciłaś?
Wróciłam i na szczęście, znaczy oczywiście była włączona, ale na szczęście się sama wyłączyła.
Mhm.
To fajnie, no.
Nie, no to ja tu w ogóle kompletnie inaczej powiem co innego, ale ja z takim, może to nie jest przyzwyczajenie, bo ja tego nie <laughs> robię specjalnie, ale nawet nie wczoraj, tylko przedwczoraj, ja tak mniej więcej średnio raz w miesiącu płaczę ze śmiechu. Ale nie tak, wiecie, i tylko przy osobach, z którymi się czuję komfortowo, pozdrawiam moich współlokatorów, nie tylko, jakby tylko z osobami, z którymi czuję się komfortowo. Mi się to zaczęło mniej więcej w liceum, zaczęłam się tak śmiać przy mojej mamie i przy moim ojczymie, po prostu, ale wiecie, to nie na taki płacz, że mi lecą po prostu łzy, tylko ja, wiecie, gluty, wszystko tu normalnie zanoszę się płaczem, ale jednocześnie się śmieję. I ja naprawdę, nie jest mi przykro, tylko ja się po prostu tak mocno śmieję. Jestem w takich dużych emocjach, że aż tak ryczę, tak wiecie. Ale ja się śmieję. I mam
Ale i czyli mówisz, że masz to raz w miesiącu, tak, że po prostu...
średnio raz w miesiącu, może być co dwa mniej więcej, ale średnio raz w miesiącu, bo czasami w jednym miesiącu mogę mieć dwa razy. Więc mówię, średnio raz w miesiącu. Tak mam, że coś mnie tak rozbawi, albo ja sama siebie tak rozbawię, że po prostu będę tak płakać, ale to tak normalnie... 2 dni temu współlokator po prostu patrzył na to i powiedział, że po prostu on nigdy nie widział tyle łez.
Ale to jest tak, że naprawdę wydarzyło się coś zabawnego, czy po prostu masz taką głupawkę i...
To jest trochę W danym momencie to jest dla mnie najśmieszniejsza rzecz na świecie, nie? Więc po prostu chyba głupawka, no bo mało jest takich rzeczy, które są aż tak śmieszne, że aż tak płaczesz.
Mhm.
Więc tak, ale to jest taka moja dziwna rzecz, bo nie znam jeszcze, nie widziałam jeszcze, nie byłam świadkiem kogoś, kto się tak popłakał ze śmiechu. Bo ja bardziej płaczę ze śmiechu czy ze wzruszenia niż ze smutku, więc zdrowie moje psychiczne poszło za daleko trochę, <laughs> że ja już po prostu w drugą stronę przesadzam.
No to dobrze, to bardzo dobrze. Ale taka głupawka to właśnie przychodzi zawsze w tych najmniej oczekiwanych momentach. Mi się kojarzy, że jeszcze w liceum, jak siedziałam z przyjaciółką, to zawsze po prostu na tych lekcjach, gdzie był jakiś najgorszy nauczyciel, taki, co w ogóle nie tolerował rozmawiania, śmiania się i wtedy ta głupawka przychodziła i nie dało się po prostu opanować.
Tak. No, to prawda.
A teraz mi przyszło do głowy moje takie przyzwyczajenie, bo ogólnie ja mieszkam z rodzicami i oni jak na złość wiecznie są w domu i się nie da nawet pozbyć na minutę. I jeżeli już mi się uda ich wszystkich spakować, żeby pojechali gdzieś na spacer czy coś, to ja zawsze mam coś takiego, że muszę wykorzystać ten moment. I sobie daję muzykę na fulla, karaoke i ja po prostu rządzę na chacie. I właśnie to nawet nie wygląda tak, że ja sobie chcę odpocząć w ciszy, nie wiem, nie ma rodziców, to sobie, nie wiem, pozałatwiam jakieś sprawy, tylko mam takie, że urządzam sobie sama sobie imprezę i po prostu wszystkie, nie wiem, piosenki na fulla sobie na przykład, nie wiem, sprzątam, tańczę i w ogóle. I nie wiem, co muszą sądzić moi sąsiedzi o tym.
Twoi sąsiedzi wtedy już wiedzą, oho, nie ma rodziców w domu.
Tak, tak. No to jest taka dziwna rzecz, ale podejrzewam, że każdy urządza sobie czasami takie karaoke.
Tak, oczywiście. A do sprzątania właśnie najlepiej. Ja lubię sprzątać, jak nie ma nikogo w domu i wtedy muzyka na fulla i od razu idzie.
Mhm.
Właśnie nie idzie szybciej. Zawsze jak odpalę muzykę, to mi schodzi dłużej.
Tak, to prawda.
No. Potem musisz robić przerwę, żeby na przykład zmienić piosenkę, albo na przykład właśnie, żeby jej tak posłuchać.
Tak.
Tak, albo sprzątasz łazienkę i stoisz przed lustrem, nie wiem, 20 minut i śpiewasz do siebie samej.
<laughs> Tak.
Dokładnie. A czuję się wtedy, jakbym grała koncert. Jakbym była, wiecie, gwiazdą.
No.
Mogę połączyć z przypałową historią <laughs>
Dawaj.
Dawaj.
tą część i z Vaianą, bo to się wszystko klei.
O.
Bo my, jak była ta taka najsłynniejsza piosenka z Vaiany, ta
Okej.
Pół kroku stąd?
właśnie, i my ją mieliśmy na chyba apelu końcowym jakoś. No tak, no właśnie na apelu końcowym na zakończenie roku. I ja pamiętam właśnie wtedy siedziałam w domu i sobie robiłam karaoke i sobie to śpiewałam w łazience. A w łazience jakby, to jest tak, że u mnie w bloku one są wszystkie jakoś połączone, że przez te kratki, takie wiecie, przez ten wydech, jakby wszystko słychać, co się dzieje u sąsiadów. I jak na złość, <laughs> piętro niżej mieszka mój kolega z tej samej klasy właśnie wtedy w podstawówce, a bo tego nie zaznaczyłam. I on następnego dnia w szkole do mnie mówi, o Daria, ja słyszałam, jak ty tam śpiewasz tą piosenkę. I on tam przy wszystkich osobach, a ja, nie, to nieprawda. Ja puszczałam ją po prostu covery.
Czyli to się tak wszystko niosło.
Tak, więc wszyscy pewnie słyszeli. Od tego momentu ja już po prostu aż tak często nie śpiewam, bo mam takie, że w sensie inaczej, po prostu nie drę się tak bardzo, bo mam coś takiego, że kurde, a jak wszyscy sąsiedzi to słyszą.
Wszyscy słyszą. Ja się zastanawiam właśnie, ile moi sąsiedzi na przykład słyszą, jak odpalę sobie muzykę. Czy w ogóle do nich nie dochodzą te dźwięki, czy
Ja się zastanawiam, czy mnie słyszeli, jak płakałam ze śmiechu. Bo oni chyba mają sypialnię tam, gdzie my mamy salon.
myśleli, że coś się dzieje?
No.
Ale ja czasami na przykład w pokoju słyszę, jak ktoś za ścianą podłącza sobie do kontaktu ładowarkę i ja tak sobie wtedy myślę, Jezu, to mnie bardzo musi być słychać u nich też.
O ja.
Nie, to ja słyszę sąsiadów, jak się kłócą na górze i rzucają wulgaryzmami i się drą na siebie i coś latało ostatnio.
O Jezu.
Ale ostatnio było spokojnie. No, ale tak.
To u nas jeszcze słychać właśnie znowu łazienkę, jak ktoś się myje na przykład, nie wiem, o jakiejś północy, tylko słychać takie szumienie na klatce i nawet na chacie.
To ja zawsze w łazience słyszę, jak za ścianą się kłóci mama z dzieckiem. Po prostu naprawdę co drugi dzień, jak się kąpię, to słyszę płaczące dziecko i mamę. I zazwyczaj kłócą się o coś ze szkołą związanego, więc...
<laughs>
Ojejku.
No to niedobrze.
Ale tylko w łazience tak słychać dobrze.
No, kochani, opowiedzcie, jakie wy macie przyzwyczajenia. My musimy już kończyć powoli.
Tak. Myślę, że jeszcze jeden odcinek wleci.
Wleci.
Postaramy się, postaramy się.
Postaramy się. Sesja nas nie pokona, więc...
Tak. W następnym odcinku sobie porozmawiamy o sesji i o naszych planach wakacyjnych, więc
O tak. No tak. No i co? No już kończymy ten dzisiejszy odcinek.
tak.
<laughs>
Labubu.
Labubu, nie, nie labubu.
Labubu.
Lajkujcie i subskrybujcie Neptun TV.
Tak.
Dokładnie.
Zostawcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku.
Pa, pa!
Cześć!